O, wylew. No, dzień dobry. Witam Was w tą piękną niedzielę. Dzisiaj króciutki odcineczek. Pokażę Wam nalewkę rabarbarową, bo przedwczoraj zacząłem ją przygotowywać. W zeszłym roku nie udało mi się spróbować, bo byłem na regeneracji wątroby, która trwała pięćset sześć dni. Jutro może Wam opowiem, jak się skończyła i jakie są dalsze jej losy. Ale przechodzimy do naleweczki. Generalnie nalewka jest do zrobienia bardzo prosta i podobno jest to najlepsza nalewka, jaką kiedykolwiek robiłem. Mam nadzieję, że w tym roku się przekonam, chociaż zobaczymy. Generalnie kupuje się rabarbar, mniej więcej jeden kilogram na jeden litr wódki. Rabarbar kroimy na takie malutkie części, takie dwu trzy centymetrowe paski, oczywiście umyty. I zasypujemy o, szklanką cukru, tak na kilogram, półtorej kilograma rabarbaru, tak? Czyli na kilogram rabarbaru może być tak około trzy czwarte szklanki cukru. No i zostawiamy najlepiej w nasłonecznionym miejscu na dzień, na półtorej, na dwa. Zobaczyć, zobaczcie, po takim czasie ten rabarbar puścił już troszkę soku od tego rabarbaru. Taki ładny czerwony rabarbar puścił sok. Ok, rabarbar puścił trochę czerwonego soku. Zobaczcie, jest, jest go troszkę tutaj. No i dzisiaj zaleję to wódką. Tak jak mówiłem, litr wódki na kilogram rabarbaru. No i zostawimy to na dwa miesiące. Po dwóch miesiącach będę to zlewał do butelek, no i będzie można degustować. Zabieramy się do roboty. No dobra, no to lecimy. O, ładnie pachnie ten rabarbar. Jeszcze jedna buteleczka. Butelki zostawiam na później, bo do nich będziemy zlewać to, co się zrobi za dwa miesiące. Dobra, lekko przemieszam.
Zobaczcie, jak na razie jest raczej tutaj przeźroczysta, troszkę jest czerwonego tutaj na dole, ale za dwa miesiące, jak skończy się to robić, będzie ładny, czerwonkawy kolor i podobno będzie rewelacyjnie smaczny. Podobno, bo tak jak mówiłem, w zeszłym roku nie testowałem, nie udało mi się. No dobra, efekty mam nadzieję, że pokażę też tutaj na vlogu, za, jak będę zlewał za dwa miesiące. A tym razem no, dzisiaj kończymy. Na razie, miłego popołudnia.